Odcinek trzydziesty dziewiąty. Wakacyjna miłość. Plaża nocą, rozświetlone niebo, namiot, polana w lesie, może luksusowy hotel w egzotycznym kurorcie. To się może zdarzyć wszędzie. Ktoś powie tandeta, ktoś inny najpiękniejsze wspomnienie w moim życiu. Ekscytacja, szaleństwo, niewinność, a w tym wszystkim szum fal, palmy, ekscytacja i nadzieja, że to uczucie na całe życie. Dlaczego tak długo wspominamy wakacyjne miłości i tak trudno nam uwierzyć, że happy endu nie będzie? Wakacyjna miłość, choć trwa krótko, zostaje z nami na długo. Endorfiny, miłe wspomnienia sprawiają, że chętnie wracamy do tych dobrych skojarzeń i często idealizujemy to, co się wydarzyło wtedy na plaży, wtedy w hotelu. Patrzymy na te zdarzenia przez różowe okulary. Ba, co więcej, często idealizujemy osobę partnera lub partnerki i widzimy w nim kogoś, kim nie jest. A całą sytuację pięknie opakowujemy i przewiązujemy wstążeczką. Traktujemy jak najpiękniejszy prezent, dar od losu. Dlaczego podczas wakacji zakochanie się przychodzi nam łatwiej? No, powodów jest wiele, ale przede wszystkim dlatego, że na urlopie jesteśmy bardziej wyluzowani, spontaniczni i swobodni. Mamy czas i przestrzeń na wchodzenie w relacje, nawiązywanie kontaktów. Opalone ciało, strój kąpielowy, palmy, słońce – wszystko ma znaczenie i wszystko sprzyja erotyzmowi. Ułatwia kontakty seksualne, skraca drogę do drugiego człowieka. Letnie kurorty, hotele, wschody słońca, czyli ograniczona przestrzeń, częste spotkania, choćby przelotne, choćby w barze, na basenie, spojrzenia, powłóczyste spojrzenia, to wszystko ułatwia nawiązanie znajomości. Miłość wakacyjna mocno odwołuje się do naszych marzeń, zwłaszcza tych z okresu nastoletniego, zwłaszcza wtedy, gdy sami jesteśmy w związku, który nie daje nam pełnej satysfakcji. Mamy na przykład partnera, który nie chce się ruszyć z domu. Mówi, jedź sama z przyjaciółką, ja tam wolę sobie odpocząć w ogrodzie. Tym samym okazja sama staje na naszej drodze. Zwłaszcza wtedy, gdy tęsknimy za tym uczuciem ekscytacji, typowym dla świeżych związków, za długimi rozmowami przy księżycu lub wspólnym witaniem wschodów słońca. Pamiętajmy zatem, że inaczej przeżywają wakacyjną miłość nastolatki, i temu poświęcę kilka zdań, Single, singielki, zwłaszcza te osoby, które marzą o spotkaniu tego jedynego albo tej jedynej, jak również osoby będące w stałych związkach, dla których wakacyjna miłość jest po prostu romansem, przygodą, ale też przy okazji zdradą, zdradą partnera lub partnerki. Z jednej strony ekscytującym przerwaniem monotonii dnia codziennego, z drugiej strony czymś, czego nie powinniśmy kontynuować, co zagraża naszej rodzinie. Efekty tych zakochań, tych ostatnich zakochań, tych wakacyjnych romansów bardzo często spotykam podczas mediacji, które prowadzę, zwłaszcza tych tak zwanych okołorozwodowych, gdy na przykład zdrada wychodzi na jaw, albo gdy ktoś się tak zauracza drugą osobą, że nie chce kontynuować dotychczasowego związku. Warto zrobić sobie w głowie taką wstępną kalkulację plusów i minusów, potencjalnych zysków, korzyści, ale także potencjalnych strat, nim skorzystamy z nadarzającej się okazji i przeżyjemy wakacyjne uniesienie. Sama jako nastolatka, ale też w dojrzałym wieku przeżyłam wakacyjną miłość i znam to doświadczenie. Znam uczucie fiołków, dzwonków, aniołków, radości w sercu, ekscytacji. Każde uczucie, w zależności od tego, na którym etapie życia jesteśmy, tak mówię też o swoich doświadczeniach, każde daje coś innego, bo nasze potrzeby na różnych etapach życia się zmieniają, nasze postrzeganie związku także się zmienia. Ale jedno jest trwałe. Trwała jest potrzeba bliskości, bycia kochaną, szanowaną, ważną, potrzeba wzajemności. To jest jedna z ważniejszych potrzeb człowieka. Co nam daje zatem wakacyjna miłość w okresie nastoletnim? Nastoletnia miłość jest bardzo intensywna. Pamiętacie te chwile uniesień, te przeżywane emocje, to rozgorączkowanie, te serca rysowane czy wycinane w różnych miejscach. Jest to uczucie mocno emocjonalne. To często pierwsze takie uczucie. Uczucie, które spędza sen z powiek nam, ale też naszym rodzicom. Do dziś wielu rodziców nastolatków ze zgrozą patrzy na swoje pociechy wracające z kolonii wakacji, które funkcjonują w innej rzeczywistości, które się unoszą nad ziemią, które myślą i mówią tylko o jednym. Za moich czasów nastoletnich po wakacjach zostawało pisanie listów, które po prostu w pewnym momencie się urywały. Było smutno przez moment, że coś się skończyło, ale się skończyło i tyle. Za rok znowu będą wakacje. Dziś nastolatki mają w pewnym sensie trudniej, choć wydaje się, że łatwiej. Są sposoby na przedłużanie stanu wakacyjnych uniesień i kontynuowanie związku na odległość. Są telefony, komunikatory, social media. Jest bardzo dużo możliwości pozostania blisko w takiej wirtualnej rzeczywistości. To może dawać złudne poczucie trwania w związku na odległość, ale może też powodować duże trudności. W którymś momencie może pojawić się tęsknota za kontaktem fizycznym, za spotkaniem w realu. I co wtedy? Na pewno jest łatwiej, gdy obie strony chcą tego w jednakowym stopniu. Znacznie trudniej, gdy dąży do takiego spotkania tylko jedna osoba, na przykład dziewczyna, a chłopak mówi: nie, no ja już tego nie potrzebuję, to było fajne, ale były wakacje. Teraz jest rok szkolny, teraz mam tutaj nowych znajomych, tu mam już nową dziewczynę, ja nie potrzebuję tej wakacyjnej miłości. Pamiętajmy o tym, że mózg w stanie zakochania jest solidnie zasilany hormonami, a wtedy trudno o rozsądek. Rozsądek jest wyłączony, podobnie jak logiczne argumentowanie, zwłaszcza wtedy, gdy ma się naście lat i przeżywa się okres dojrzewania. Badania nad ludzkim mózgiem pokazują, że w stanie zakochania funkcjonujemy jak w psychozie. Postrzeganie rzeczywistości może być zaburzone. Spotykam zresztą takich klientów i to już nie nastoletnich, ale w dojrzałym wieku podczas mediacji w tym stanie takiej, w cudzysłowie, psychozy, kiedy dojrzałe osoby robią rzeczy nieracjonalne, nieprzewidywalne, potrafią obrócić w proch i pył swoje dotychczasowe życie, odciąć się od znajomych i rodziny, dlatego że tak bardzo i tak mocno się zakochują. Powiedziałam parę zdań na temat tego, co przeżywają nastolatki. Powiedziałam również o tym, że osoby dojrzałe także mogą wejść bardzo głęboko w taki związek, w taką wakacyjną przygodę. Pytanie, jak sobie poradzić, gdy to się kończy? Jeśli chodzi o nastolatków, dobra rada dla rodziców. Pamiętaj, nie uchronisz swojego syna ani swojej córki przed cierpieniem z powodu zawodu miłosnego, tak jak nie przeżyjesz za niego czy też za nią życia. Więc gdy twoje dziecko przeżywa trudności, bądź blisko, tak blisko, na ile ono ci pozwala, bo może cię odtrącać. Jeśli odtrąca, to nie obrażaj się, nadal bądź blisko. W pewnym momencie doceni to, że jesteś. Nie bagatelizuj jego problemów, nie bagatelizuj problemów nastoletniego dziecka, nie lekceważ, bo dla niego to bardzo duży problem. Problemy, które dorosłym wydają się banalne, dla osób nastoletnich są dramatem. Podaj chusteczki, zrób ulubioną herbatę, przytul. Pamiętaj także, że trenowanie przeżywania trudnych wydarzeń jest cennym doświadczeniem i bardzo nas ubogaca, pozwala nam bardziej świadomie wchodzić w dorosłe związki. Rada dla osób dorosłych, zwłaszcza dla tych, które miały nadzieję, które chciały zbudować coś trwałego, które szukały tej bratniej duszy i jej nie spotkały, to nie jest porażka. To jest bardzo cenne doświadczenie. Podziękuj za to, że stało się twoim udziałem. Popatrz na to w ten sposób, zmień perspektywę. Tęsknota, rozczarowanie, łkanie w poduszkę to trudne i mocno niekomfortowe. Przez moment, bo czas robi swoje. Doświadczając takich uczuć, stajemy się jednak silniejsi emocjonalnie i nabywamy umiejętności radzenia sobie ze stratą.
Czy możemy pomóc osobie, która przeżywa rozczarowanie miłosne? Tak, możemy. Każdy człowiek, który przeżywa silne emocje, zarówno nastolatek, jak i człowiek dorosły i dojrzały, potrzebuje wsparcia i obecności drugiej osoby wtedy, gdy jest mu ciężko. Potrzebujemy kogoś, kto nas rozumie, wspiera, a nie ocenia, jest blisko, a nie krytykuje, nie mówi: sama na siebie to sprowadziłaś, sam sobie jesteś winien. To było przecież do przewidzenia. Potrzebujemy takiej osoby, która nas wysłucha, nie lekceważąc naszych uczuć, ale też uszanuje naszą prywatność, nie będzie opowiadać innym o tym, co przeżywamy i o tym, co jej powiedzieliśmy. Każda osoba, która przeżywa trudne emocje, potrzebuje bliskości, rozmowy, wspólnego spaceru, może wspólnego gotowania, przyjemnego spędzenia czasu. Jeśli chcemy pomóc, to stwórzmy taką przestrzeń, w której można przeżywać trudne emocje i można otwarcie o nich mówić. Czego szukamy w wakacyjnych miłościach? Mam wrażenie, że wszyscy tego samego. Wszyscy szukamy poczucia bliskości, uczucia. Tyle tylko, że potrzeby kobiet i mężczyzn w kontekście wakacyjnych związków mogą się mocno różnić, tak jak różni się podejście kobiet i mężczyzn do budowania trwałych relacji. Kobiety patrzą na związki przez pryzmat komedii romantycznych i przeczytanych romansów. Wtedy odzywa się w nich romantyczna dusza i czekają na wielkie uczucie, na tego księcia, na tego, kto zjawi się i da nam miłość, zwłaszcza wtedy, gdy nie dostaliśmy jej, nie dostałyśmy jej jako kobiety wystarczająco dużo w życiu wcześniejszym, w dzieciństwie, w młodości. Na tę potrzebę, na to oczekiwanie mocno wpływa także kwestia poczucia własnej wartości. Jeśli kobiecie brak tego poczucia wartości, jeśli brak jej miłości własnej, jeśli nie potrafi docenić siebie, tego jaka jest wspaniała, ile osiągnęła, jeśli nie potrafi patrzeć na siebie z łagodnością i wyrozumiałością, jeśli nie potrafi traktować siebie jak swoją najlepszą przyjaciółkę, tylko mówi sobie przykre rzeczy, to jest bardzo podatna na zranienie, również podczas wakacyjnych związków. Czego szuka mężczyzna? Czegoś innego. Mężczyznom wakacyjne miłości pozwalają się dowartościować, czyli podbudować to poczucie wartości, dodają adrenaliny, ale też są fajną przygodą i takim fajnie spędzonym czasem, który przeżywamy, a który się potem kończy. Dla jednych i drugich wakacyjne romanse są potwierdzeniem własnej atrakcyjności. Wakacyjne miłości mogą nam wzmacniać nasze poczucie wartości lub je odbierać. Wszystko zależy od tego, jak podejdziemy do tego momentu, gdy przygoda się kończy.
Jeśli nasze poczucie wartości jest niskie, to stajemy się łatwym obiektem do uwiedzenia. Możemy paść ofiarą osób narcystycznych, które potrafią manipulować, pięknie mówić, zasypywać kwiatami, dbać o romantyczne chwile, a potem sprawiają, że czujemy się źle, a nasze poczucie wartości, które i tak było niskie, leci jeszcze bardziej na łeb, na szyję. Jeśli taka znajomość kończy się długoletnim związkiem, to wychodzimy z tego bardzo pogruchotani emocjonalnie. Jeśli jest to romans, takiego niebezpieczeństwa dużego nie ma. Czy wakacyjna miłość ma szansę przetrwać? Zadałam to pytanie w swoich social mediach i wtedy usłyszałam różne odpowiedzi, między innymi takie, że na ogół nie, ale i tak warto spróbować, bo potem jest co wspominać. Podzielam tę opinię. Na wakacjach jesteśmy trochę innymi ludźmi i warto w tym innym czasie dać sobie prawo przeżywania tego wszystkiego, co nas spotyka, o ile wakacyjna miłość nie jest taką kalkulacją, nie jest szukaniem partnera, tylko jest przygodą, która się pojawia na naszej drodze i na którą się otwieramy. Wakacyjna miłość jednak rzadko przetrwa dłuższy okres. Wyjątki się zdarzają, ale taka proza codzienności, powrót do normalnego życia często kończy te krótkotrwałe fascynacje. Zatem wakacyjna miłość trwa krótko, ale jest intensywna i dlatego tak mocno odciska się w naszych wspomnieniach. Wakacje to czas, gdy mamy pewną wspólnotę przeżywanych przeżyć, nie mamy zmartwień, cieszymy się każdą chwilą, każda minuta jest ważna i chłoniemy ją całymi sobą. W przypadku romansów dodatkowy smaczek tej przeżywanej ekscytacji dodaje aura tajemnicy. Jesteśmy gdzie indziej, w innej rzeczywistości, geograficznie, tak fizycznie jesteśmy w innym miejscu, a za sobą zostawiamy wszystko to, co nas ogranicza. To wymarzone warunki do tego, by się zakochać i przeżywać ekscytację. Wakacje pozwalają nam także obniżyć standardy, które zwykle stawiamy przyszłym partnerom lub partnerkom. To może powodować, że mamy troszkę inne wartości niż osoba, z którą wchodzimy w taką relację. Mamy inne aspiracje życiowe, jesteśmy na troszkę innym poziomie intelektualnym, samoświadomościowym, ale podczas wakacji nam to nie przeszkadza. A gdy wakacje się kończą, to te różnice mogą przekreślać i na ogół przekreślają szanse zbudowania dobrego, trwałego związku. Może nas dzielić tak wiele, że to, co nas łączyło i połączyło na tej przysłowiowej plaży lub w nocnym klubie lub w hotelu, przestaje mieć znaczenie.
Pamiętajmy zatem, zakochując się i przeżywając silne doznania podczas wakacyjnych przygód, o tym, że silne emocje wyłączają racjonalne myślenie. Przyjmijmy jako pewnik, że wtedy nie jesteśmy w pełni sobą i nie myślimy do końca racjonalnie. Dlatego warto zadbać o pozytywne nastawienie do wakacyjnych miłości, pozytywne, ale zdrowe, nie oderwane od racjonalności. Warto skupić się na tym, co nam daje dobrego taka przygoda i mieć świadomość tego, że ta przygoda się kończy. Po stronie plusów jest to, że mamy szansę przeżyć coś bardzo wartościowego, spędzić radosne chwile, zrelaksować się i zostają nam piękne wspomnienia, plus pewnie parę fajnych zdjęć. Jeśli jednak zaangażujemy się zbyt mocno i bez wzajemności, to wakacyjna miłość może być trudnym doświadczeniem. Możemy doświadczyć również poczucia rozbicia, takiego rozbicia emocjonalnego i straty. Możemy żyć nadzieją, że to się zmieni, że to wróci. Możemy dążyć za wszelką cenę do spotkania, którego druga strona unika i jeszcze bardziej się rozczarować. Możemy mieć pokusę, a może zrobię niespodziankę i ją odwiedzę albo jego odwiedzę i wtedy rozczarowanie może być jeszcze większe. Jak przeżyć stratę? Jest taki uniwersalny model przeżywania straty Elisabeth Kübler-Ross i moim zdaniem on jest bardzo dobry i sprawdza się dla osób, które przeżywają takie trudne emocje związane z rozstaniem, ze stratą, zakończeniem relacji, która była ważna, ale też z innymi trudnymi doświadczeniami życiowymi. Pierwszy etap, tych etapów jest pięć, to etap szoku i niedowierzania. No nie, to nie może być prawda. To się nie mogło tak skończyć. No nie, no przecież to było takie ważne i takie unikalne. To musi trwać. Drugi etap to gniew. Jak to możliwe? Dlaczego właśnie mnie to spotkało? Dlaczego tyle osób to ominęło, a ja jedna, ja jeden tego doświadczam? Nie ma na to mojej zgody. Etap trzeci, najczęściej najdłuższy, to etap pełen tej nadziei, o której przed chwilą mówiłam. Nazywa się etapem targowania. A może to wszystko nieprawda? A może on czeka na mój telefon? A może ona chce do mnie napisać tylko, tylko się wstydzi, więc ja napiszę pierwszy? A może przyjadę? A może to się zmieni? A może on, ona zrozumie, co traci? Że jeszcze będziemy razem? Ten etap nie powinien trwać zbyt długo, bo nie pomaga nam w takim szybkim dojściu do równowagi emocjonalnej, ale na ogół trwa, bo nadzieja umiera ostatnia. Jeśli jednak etap targowania się zakończy, to wchodzimy w etap czwarty, w etap smutku. I to jest także bardzo potrzebne doświadczenie. Jest mi po prostu smutno, że tego już nie ma. Jest to potrzebne doświadczenie, bo ze smutku przechodzimy do akceptacji i do dostrzeżenia tego, co wartościowego przeżyłam albo przeżyłem dzięki wakacyjnemu zauroczeniu.
Do dostrzeżenia korzyści i plusów, do dostrzeżenia tego, że jesteśmy wzmocnieni, bogatsi o pewne doświadczenia, bardziej świadomi. Do czego nigdy nie powinniśmy dopuścić po rozstaniu, nawet jeśli rozstanie dotyczy tylko wakacyjnej przygody, do tego, by ten fakt obniżył nasze poczucie wartości. Nie mówmy sobie żadnych takich, jestem beznadziejna, nic mnie już w życiu nie spotka. To nie jest dobre myślenie, to nam nie pomaga. Myślmy o tym, co pięknego się wydarzyło i co możemy wspominać. Gdybym mogła wymienić korzyści z wakacyjnych miłości, to pewnie ta lista byłaby długa i każdy mógłby dopisać swój własny punkt. To, co mi przychodzi na myśl, to przede wszystkim uczucie relaksu, wypoczynek, endorfiny, pozytywne spojrzenie na życie, pozytywne spojrzenie na siebie, oderwanie od codziennych trosk, zastrzyk nowej energii. Warto zatem pamiętać, że wakacyjna miłość ma swoje prawa. Gdy dla jednej strony to uczucie się kończy, bo trwało tylko tak długo, jak długo trwał urlop i ten pobyt w tym cudownym, egzotycznym miejscu, a druga osoba chce czegoś więcej, to trzeba umieć powiedzieć nie. Gdy ta druga osoba nadal zakochana przyjeżdża, odwiedza, robi niespodzianki, napiera na spotkanie, chce, by było dalej tak jak na tej rajskiej plaży, to trzeba umieć powiedzieć nie. Coś było, coś się skończyło. Trzeba postawić granice. Warto postawić granice. W tamtym cudownym letnim klimacie poczułem coś innego, czego dziś nie czuję. Nie chcę się spotykać. Powiem ci to jasno, nie będę niczego udawać. Pamiętajmy o tym, że trzeba umieć rozmawiać wprost, nie wstydzić się tego, co czujemy, co przeżywamy i wyrażać to jasno, aby nie manipulować, nie kłamać, tylko powiedzieć wprost. Druga strona musi to przeżyć. Smutek, który towarzyszy rozczarowaniu, zakończeniem wakacyjnego uczucia, jest częścią naszego życia i jest bardzo potrzebną emocją. Gdy próbujemy przenieść wakacyjną miłość do zwykłego, codziennego życia, przeżywamy rozczarowanie, bo bardzo często, zwłaszcza gdy dotyczy to relacji singielskich, kończy się tak, że ci zakochani, których dzieli odległość, czasami są to inne kraje, spotykają się raz na jakiś czas podczas weekendów i podczas tych weekendów czują się fajnie. Takie weekendowe randki mogą być wystarczające na weekendy, ale mogą nie wystarczyć do tego, by zbudować pełną bliskość i trwały związek. I to jest coś naturalnego.
Bo bycie razem w codzienności oznacza pełne odarcie ze złudzeń, że mamy idealnego partnera albo idealną dziewczynę, kobietę, zawsze zadbaną, zawsze super wyglądającą, zawsze radosną, gotową nas zabawiać i cieszącą się życiem. Codzienność to są także potargane włosy, brak makijażu, to jest chrapanie, to jest dużo takich normalnych, prozaicznych zdarzeń, które mogą nas rozczarowywać, zwłaszcza gdy mamy ten idealny obraz. Dlatego, gdy wakacyjna miłość się kończy, warto pozwolić jej zakończyć się. Warto wyrazić wdzięczność za to, że była, podziękować za przeżyte chwile, oderwać się od swoich wyidealizowanych wyobrażeń, wrócić mentalnie z tej rajskiej plaży do codzienności, porzucić rozmowy przy księżycu i docenić to, co było. Jeśli jednak jesteśmy osobami, którym zależy na byciu w związku, jeśli jesteśmy w związku, a wakacyjna miłość była romansem, przygodą, ekscytacją, czymś chwilowym, to zadbajmy o to, by tak się właśnie czuć w codziennym życiu, w swoim związku, by taki romans przeżywać z osobą, z którą jesteśmy blisko, partnerką, partnerem, mężem, żoną. Pamiętajmy o tym, by pójść na randkę czasem, nawet raz w tygodniu, by zrobić sobie takie symboliczne wakacje, by poświęcić chwilę tylko sobie, mentalnie być ze sobą, a nie w obowiązkach domowych czy też swoich rolach życiowych i zawodowych. Randki są dobre i pomagają podtrzymać uczucie i budować trwałe relacje. Zamiast sprawić komplementy obcym kobietom, powiedzmy komplement swojej żonie, partnerce. Zamiast oglądać się za przystojnym mężczyzną, spójrzmy życzliwym okiem na tego poczciwego faceta w kapciach, który siedzi w fotelu i jest nam oddany, choć taki mało ciekawy się wydaje na pierwszy rzut oka. Podsumowanie. Wakacyjna miłość może dać nam wiele korzyści, dobre wspomnienia, podnieść nasze poczucie wartości i dać poczucie, że przeżyliśmy coś fajnego, ale na ogół się kończy i to jest normalne. Wakacyjna miłość może nam także pokazać, czego potrzebujemy w związkach, o czym marzymy i dać nam taki dobry zasób do tego, by budować dobre relacje. Jeśli podoba Ci się to, czego wysłuchałeś, wysłuchałaś, kliknij dzwoneczek. Jeśli jesteś stałym słuchaczem lub słuchaczką tego podcastu, będzie mi bardzo miło, jeśli poświęcisz chwilę na wystawienie mu oceny. Możesz zrobić to w aplikacji Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts i na kanale YouTube. Nie zapomnij zaobserwować mojego podcastu i dodać go do swojej biblioteki. Doceniam każdą formę interakcji, dzięki czemu podcast się rozwija i trafia do szerszego grona odbiorców. Może chcesz zaproponować temat kolejnego odcinka? Napisz o tym w komentarzu.